Witajcie w nowym odcinku z serii krótkich informacji o prawosławiu. Dzisiaj o tym, jak się modlić. Jak się modlić? Chciałbym umieć odpowiedzieć na to pytanie. Niestety jest to zbyt trudne. Ja dziękuję bardzo za uwagę i zapraszam za dwa tygodnie. Ja no, żartuję. Chciałbym umieć odpowiedzieć na to pytanie, jednak jest to wielka tajemnica. Mogę jedynie spróbować odpowiedzieć na pytanie, jak stworzyć sobie dogodne warunki do modlitwy lub jak wybrać własną regułę modlitewną. Smacznej kawusi do odcinka i zapraszam do oglądania.
Святый Боже, святый.
Na początek zaznaczę, że będzie to wiedza bardziej teoretyczna. Z książek, z rozmów, z wykładów. Jeżeli chcecie praktycznej wiedzy, jak się modlić, najlepiej spytać się jakiegoś doświadczonego mnicha lub pobożnego człowieka. Oni mają w tym doświadczenie, przebrnęli przez różne stany duszy i wiedzą, jak to najlepiej robić. I swoją wiedzę przelali na papier i mamy z tego wiedzę teoretyczną. Pamiętacie odcinek o prawosławnych modlitwach? Jeżeli nie, to warto go sobie odświeżyć, bo to będzie taka jakby kontynuacja tego filmu. Okej, zacznijmy. Regułę modlitewną powinniśmy wybierać z doświadczonym duchownym. Najlepiej ze swoim spowiednikiem, który nas zna. Bywają jednak sytuacje, kiedy mamy wielu spowiedników, szczególnie w większych parafiach, gdzie często sytuacja zmusza nas do spowiadania się u losowego duchownego, który akurat wyjdzie. Spowiedź u każdego duchownego jest tak samo ważna, ale lepiej trzymać się jednego, jeśli mamy taką możliwość, jeśli widzimy, że jego pouczenia są cenne i odbijają się w naszym życiu. Jeśli jednak nie mamy stałego spowiednika, musimy sami znaleźć właściwą regułę modlitewną, metodą prób i błędów. W tym odcinku zaproponuję kilka przykładowych reguł dostosowanych do życia w świecie, czyli jeśli zajmujemy się czymś, chodzimy do pracy, na uczelnię, do szkoły. Dla mnichów taka reguła modlitewna będzie się znacznie różnić. Wersja podstawowa. Potrzebne będą modlitewnik lub czasosłow i Pismo Święte. Rano modlitwy poranne, wieczorem wieczorne. Jeżeli mamy czas w ciągu dnia, poczytajmy sobie fragment z Pisma Świętego, najlepiej fragment przeznaczony na ten dzień. I tutaj pomoże nam na przykład aplikacja cerkiew, kalendarz cerkiew kropka p l, gdzie mamy czytania na każdy dzień. Klikamy tutaj na liturgii i mamy na przykład Ewangelia dnia.
Jest to bardzo fajna sprawa, tylko ważne jest, żeby z tego ułatwienia korzystać. I możemy sobie takie Pismo Święte poczytać na przykład jadąc tramwajem, czy mając przerwę kawową w pracy lub na uczelni. A propos przerw kawowych i kawy, a tutaj miałem kawę, teraz trzymam tu szekle. Jakiś czas temu byłem w jakiejś rzymskokatolickiej księgarni, to było w Lublinie. Sprzedawali tam kawę, no i oczywiście kupiłem espresso i były takie tam fajne filiżanki, takie kubeczki do tej kawy z napisem: czy jecie, czy pijecie, wszystko czyńcie na chwałę Boga. I tutaj taka refleksja w związku z tym cytatem, to jest cytat z apostoła Pawła. Czy picie kawy może być formą modlitwy? Bo jeśli mamy stałe poczucie obecności Boga, to wszystko w zasadzie, co czynimy, jest jakąś formą modlitwy. Bardziej zaawansowani duchowo przecież, kiedy robią cokolwiek, modlą się modlitwą Jezusową, mimo że, mimo że nie mają tych czotków na ręku, to ta modlitwa Jezusowa tak weszła w ich serce, że jest to modlitwa, która cały czas odmawiana jest w ich sercach. Ale wróćmy do tematu, bo dzisiaj bardzo dużo dygresji. Do tej wersji podstawowej dodajmy takie spontaniczne rozmyślanie. Na przykład jak to przedstawione przed chwilą, czy picie kawy, czy czegokolwiek może być formą modlitwy. Dodajmy krótkie modlitwy swoimi słowami, modlitwę Jezusową, czy duchową literaturę. Wersja średnia. Potrzebne będą modlitewnik, czasosłow i Pismo Święte. Opcjonalnie też psałterz. W zasadzie jest w Piśmie Świętym Księga Psalmów, ale psałterz to jest Księga Psalmów podzielona na y, kafizmy, na części, przeznaczona do liturgicznego i modlitewnego ich odmawiania. Do modlitw porannych i wieczornych dodajmy elementy zmienne, czyli jeżeli jest okres jakiegoś święta, na koniec powiedzmy troparion i kondakion. Przy wieczornych dostojno jest zamieńmy za dostojnikiem święta, czyli irmosem dziewiątej pieśni kanonu. Na koniec poprośmy też o wstawiennictwo świętych, których pamięć przypada na ten dzień. Poza modlitwami porannymi i wieczornymi czytamy teksty na dany dzień z Pisma Świętego i wybrany akafist. Najlepiej ten oryginalny, ku czci Bogurodzicy, bo inne stworzone są na wzór oryginału. Można dodać też kafizmę z psałterza, w zależności od dostępnego czasu. Do tego spontaniczne refleksje w ciągu dnia. I oczywiście czotki i literatura duchowa. A teraz wersja rozszerzona.
Do tego już będzie potrzebne więcej tych ksiąg. Potrzebne będą modlitewnik, czasosłow, Pismo Święte, psałterz, oktoich lub minieja. Księgi te dostępne są w internecie. Po polsku jest w opisie, po słowiańsku też postaram się zostawić, jak nie zapomnę. Jeżeli komuś udaje się już codziennie je czytać i nie chce już tego robić z ekranu, warto sobie je wydrukować lub kupić. Po polsku jeszcze oktoich i minieje nie są dostępne do kupienia, ale po cerkiewnosłowiańsku są. Po grecku zresztą też, jeżeli mamy jakichś znawców greckiego języka. To jak wygląda propozycja tej reguły? Modlitwy poranne zastępujemy czytaniem północznicy i lub jutrzni z czasosłowa. Dodajmy do tego kafizmy z psałterza i kanon przeznaczony na ten dzień z oktoicha bądź miniei. Na koniec oczywiście wspomnijmy świętych na ten dzień. W dzień pamiętajmy o lekturze Pisma Świętego. Modlitwy wieczorne zastąpmy czytaniem małego powieczerza z kanonem modlitewnym z modlitewnika, w zależności od dnia tygodnia. Po szóstej pieśni kanonu przeczytajmy akafist. Rozszerzona wersja na tym się nie zamyka i w zależności od ilości czasu możemy dodawać lub odejmować niektóre elementy. Oczywiście z rozwagą. Nie można też wrzucić na siebie zbyt dużej reguły, bo w ogóle stracimy chęć do modlitwy przez przemęczenie czy wpadnięcie w rutynę. Nie można również przez zbyt długą modlitwę zaniedbywać relacji rodzinnych czy pracy. Omówiliśmy już te trzy propozycje. Do nich możemy dodać oczywiście modlitwę na czotkach. Nie będę się w nią zgłębiał w tym odcinku, gdyż był na to poświęcony inny odcinek, który powinien Wam się wyświetlić teraz na górze. Tu albo tu. Jak przygotować dogodne warunki do modlitwy? Nasza modlitwa będzie taka, jaki jest nasz nastrój. Jesteśmy senni, będzie senna. Jesteśmy radośni, będzie radosna i pełna podziękowań. Jesteśmy smutni, będzie bardziej prosząca. Może pojawić się płacz. Jest jeszcze modlitwa w gniewie, która często wynika z poczucia niesprawiedliwości w naszym życiu. Przypomina to wtedy Jakubową walkę z Bogiem z Księgi Rodzaju. Jest to naturalna reakcja na różne wydarzenia w naszym życiu. Pomaga pogodzić się nam z wolą Bożą. Może pojawić się wtedy poczucie pozostawienia przez Boga. Jak mówił w jednym z kazań arcybiskup wrocławski i szczeciński Jerzy, takie poczucie zdarzy się w pewnym momencie życia każdemu z nas, gdyż doznał go sam Chrystus na krzyżu.
Warto o tym pamiętać i nie tracić wiary w takich kryzysowych sytuacjach. I znów dygresja. Wróćmy do tematu. Podstawą modlitwy jest pokajanie. Nasza modlitwa nie będzie skuteczna, jeśli pomyślimy sobie, że jesteśmy kimś wielkim. Będzie to wtedy ewangeliczna modlitwa faryzeusza ze znanej przypowieści, a pycha potrafi maskować wiele grzechów, które w nas tkwią. Powinniśmy być ich świadomi, znać swojego wewnętrznego, skrytego człowieka i prosić Boga, aby nas od niego wyzwolił i uczynił naczyniem swojej miłości i mądrości. Inną podstawą modlitwy jest miłość do bliźniego, gdyż nie da się modlić, nienawidząc drugiego człowieka. Ta modlitwa będzie w takim przypadku płytka i pozbawiona ukojenia. Chyba że prosimy Boga, aby pomógł nam pozbyć się urazy do danego człowieka. Chcemy umiłować takiego brata, ale nie jesteśmy w stanie. W tym przypadku pomaga szczególna modlitwa za człowieka, do którego chowamy jakąś urazę, choć do tego potrzeba często wiele czasu. Kwestia wstawiennictwa. Są ludzie, którzy tak bardzo otworzyli się na Bożą wolę w swoim życiu, że są przykładami oraz orędownikami za nas przed Bogiem. Najświętszą pośród ludzi ponad wszelkie istoty anielskie jest Bogurodzica. Jej wstawiennictwo jest szczególnie skuteczne, gdyż jest ona dla nas matką, opiekunką i cały czas pokrywa nas swoim omoforem. Kwestie techniczne. Modlitwy poranne najlepiej mówić z rana, od razu po przebudzeniu. Warto wpisać się w poranną rutynę, żeby wstawanie i sięganie po modlitewnik było już w nas zaprogramowane. Jeśli chodzi o modlitwy wieczorne, lepiej przeczytać je wtedy, kiedy nie jesteśmy jeszcze senni. Na przykład wyznaczyć sobie na nie godzinę dwudziestą pierwszą. Przed samym spaniem można dodać wtedy krótką, osobistą rozmowę z Bogiem własnymi słowami. Na przykład dziękując za ten dzień. A ja dziękuję bardzo za uwagę. Materiału mam nagrane już pół godziny. Bim bam. Nie wiem, ile to wyjdzie w końcu w montażu. Kawa mi już wystygła. Nie smakuje już tak dobrze. Mam nadzieję, że wasza kawa do odcinka smakowała, lub herbata, lub cokolwiek tam pijecie. I na koniec zachęcam do modlitwy w każdym możliwym czasie.
Do modlitwy metodą prób i błędów. Tutaj się pomodlić, tutaj może nie wyjdzie, bo przez modlitwę też poznajemy swoje wnętrze. Na przykład wiemy, że o tej porze dnia jesteśmy bardziej aktywni do działania, czy wiemy na przykład, że inne bodźce nas do modlitwy zachęcają, inne właśnie wręcz przeciwnie. Widzimy też stan swojej duszy, która na przykład czasami chce się modlić, czasami nie chce. Jeszcze raz dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Слава Тебе, Христе Боже, упование наше, слава Тебе.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Блаженнейший Владыко, благослови.